Hej, hej!
Hej.
Witamy Was na kolejnej części krzyżówkowych igraszek. Dziś pobawimy się z siódemką, podobno szczęśliwa, ale czy na pewno? Zaraz to sprawdzimy. I tak jak wspomniałam w poprzednim odcinku, dzisiejszy draping oddaję w dobre ręce. Zatem dziś, Michu, scena jest Twoja. Tak, Michu ustawia się już na starcie. I zaczynamy. Pierwsza literka, literka D. Ja tu od razu sprawdzam, ale widzę, że ładnie dziarsko drapiesz wszystkie. Dalej mamy literkę J, ale szybciutko idzie. A jeszcze tutaj. No pierwszy raz ja jestem w roli pomocnika, więc tutaj muszę rzetelnie sprawdzać. Ale w zielonej teraz jedziemy jak orkan przez pole. Jedna za drugą. No, tu jeszcze w hulajnodze mamy. No tak, z boku to się wszystkie literki widzi. A tu kto zapomniał? O, ja jeszcze tutaj widzę.
O, tu nam się utworzył pierwszy wyraz. Szukamy S. Ale tu już nie ma, więc jedziemy do Zetki. O, i tutaj mamy pierwszy wyraz na zielonej. Jest to splot. Tu jest drugie i następne. I tutaj nam tworzy wyraz. I mamy drugi wyraz po tej stronie teza. Czy trzeci nam się udrapie? No i mamy trzeci wyrazik. Jest to wyraz set. O, od razu czwarty wpada. Jest to wyraz elf. No, do piątego jeszcze kawałeczek. O, tu mamy drugi wyraz. No, zapowiada się fajnie. No, zobaczymy, jak będzie. Czy ta siódemka nam szczęście dziś przyniesie? I teraz szukamy literki N. No, wpadają pojedyncze N-ki. Ale jeszcze nam troszkę brakuje. Tu już nie mamy, możemy szukać na różowej. No już jesteśmy blisko, ale w dalszym ciągu i mamy teraz literkę B. W bonusie nam literka ta nic nie zmieni. No jak widzimy na zielonej nam chyba się nic raczej nie ułożyło, nic nie przegapiliśmy. A tutaj? No lichutko. I kontrolne mamy.
Różne. Także wygląda na to, że krzyżóweczkę mamy przegraną. Tu siódemeczka szczęścia nie dała, choć z kopyta ruszyliśmy, że głowa mała. Moja prawa ręka bardzo się dziś starała, tak szybko drapał, że wygrana się schowała. Kokosów drapnąć się dziś nie dało, bierzemy się za ósemkę, bo wrażeń wciąż za mało. Ale to już jutro, robaczki, musicie zaczekać. Nie martwcie się, nie będziemy długo z tą zdrapą zwlekać. Teraz niestety będziemy już uciekać. Idziemy na spacer, do słonka się uśmiechać. Zatem żegnamy was cieplutko, do zobaczenia. Czas zleci szybciutko, w oku mgnienia. Pa, pa, kochani!
Pa.